Hejka, mam na imię Ewelina i zapraszam do obejrzenia szóstego odcinku Vlogmas na moim kanale. Ale na samym początku, jak zwykle, otworzymy kalendarze adwentowe, tego co się pod nie kryje w kolejnych adwentowych okienkach. Teraz otworzymy sobie okienka kalendarzy moich, moich bezdomniaczków, numer z numerem dwanaście. Teraz będziemy szukać numerku dzisiejszego dnia, czyli dwunastki w kalendarzu adwentowym z firmy Purizon, czyli kalendarzu Kociej Ferajny. A co znajdzie się w moich kalendarzach pod numerem dwanaście? Jestem bardzo ciekawa. Także jak zwykle zaczniemy z kalendarza żelek, a później przejdę do kalendarza z herbatkami świątecznymi z firmy Irving. A więc pod numerem dwanaście mamy takie yy, czy jak? Dla pieska jest to, są to przysmaki z wołowej wątroby. Dla kociej ferajny są to takie właśnie z kaczki i ryby. U mnie jest ta żółta żelka i herbatka zielona z mango i grejpfrutem. Także myślę, że bardzo fajne nam się pod numerem dwanaście trafiły mm, rzeczy po prostu. Superowo, bardzo się z nich cieszę, bo jestem ciekawa właśnie tego smaku tej herbatki. A dzisiaj mamy numerek trzynaście wszystkich kalendarzy adwentowych. Oczywiście szukamy na początku, na początku rzeczy szukamy od y, Michalinki, czyli kalendarza Wolf of Wilderness. Potem przejdziemy do innych, do innych kalendarzy. A dzisiejszym numerkiem, którego szukamy, jest to cyferka numer trzynaście. A teraz przyszedł czas na kalendarz firmy Purizon, czyli kalendarz Kociej Ferajny. W otwarciu kalendarzy adwentowych dla Michalinki, czyli kalendarza Wolf Wilderness oraz Kociej Ferajny, czyli kalendarz Purizon, przyszedł czas na mnie. I u mnie oczywiście pierwsze będą żelki, a później herbatka z firmy Irving. Są to bardzo fajne, muszę przyznać, herbatki świąteczne. Więc w dzisiejszym kalendarzu adwentowych, a więc w dzisiejszym kalendarzu adwentowych pod numerem trzynaście udało nam się znaleźć takie rzeczy. Żelka czerwona, to moja oczywiście herbata biała z pomarańczem białym, pomarańczem i agrestem. Dla Michalinki trafiła się, trafiły się właściwie serca z kurczaka, a dla kociej ferajny smak, przysmaki o smaku wołowym, przysmaki z wołowiny i ryby. Także tak będą wszystkie nasze zdobycze pod numerem trzynaście.
Na samym początku otwierania kalendarzy mamy kalendarz dla Mialinki. Szukamy w ogóle dzisiaj numeru czternaście dzisiejszego dnia. Wszystkich kalendarzy adwentowych, także zaraz zobaczymy, co się będzie w nich kryło pod tym właśnie numerkiem, czyli czternastką. Zgodnie z naszą kolejnością przechodzimy do kalendarza firmy Purizon, gdzie tu znajduje się czternastka. Sama jestem ciekawa. A teraz zobaczę, co czeka na mnie w kalendarzach adwentowych z żelkami i z herbatkami. Jestem tego bardzo ciekawa. Nasze zdobycze w kalendarzach pod numerem czternaście mamy tak, żółtą żelkę. Tutaj mamy herbatkę z granatu i maliny i przysmaki. Przysmaki są dla psa o smaku ryby, ryby, fileta z ryby, a dla kuciej ferajny jest to królik z kurczakiem. Czwarty punkt. Warto zadbać o kontrolę badania zwierzaków. Piąty punkt. W przypadku myszek samiczek warto pamiętać o tym, że są stadne. Doskonałym prezentem dla jednej samotnej samiczki będzie inna, będzie towarzystwo innej myszki. Szósty i ostatni punkt tego filmu to oczywiście będę powtarzać cały czas, niezmierzenie. Najważniejszą rzeczą jest zdobycie wiedzy co do swojego zwierzaka. Czy jeśli go planujemy, czy jeśli go już po prostu mamy, żeby zwierzakowi żyło się naprawdę komfortowo i dobrze. Teraz zapraszam do krótkiego filmu, w którym możemy zobaczyć, co kupić dla myszy i chomików.